Katia Skupień, natomiast w piłkarską Polskę. Zaczynamy więc. S W D Wodzisław Śląski, Górnik Łęczna rozpoczynają Jelna wynikiem trzy do dwóch. O tym meczu za moment, bo teraz akcja Górnika i ta piłka Siwińska. Lewym skrzydłem Górnik, dobre dośrodkowanie na długi róg, ale tutaj Zdunek. Miękko teraz Górnicka w pole karne, Guściora wychodzi, Kinga Seweryn i po raz kolejny pokazuje też trochę trener Górnika siły rażenia ekipie S W D. To dośrodkowanie całkiem niezłe. Do tej akcji Iwonę Danhajsik, dobre zagranie w pole karne, jest przejęcie piłki, strzał zza pola karnego ponad poprzeczką, ale znowu krótkie rozegranie, jest tutaj przewaga dwóch na jednego, Chmirowa może uderzyć lewą nogą, strzał, rykoszet, gol! Jest otwarcie wyniku zero do jednego, nie prowadzi w Wodzisławiu Śląskim, dały się zaskoczyć po stałym fragmencie gry gospodynie. Podstawowy błąd polegał na tym, że pozwoliły, aby ekipa Górnika Łęczna... Karczewska zaprosiła Guściorę, ta szuka prostopadłego podania, jest to zagranie, nie było spalonego, Kamczyk, pusta bramka, zero dwa, dwudziesta szósta minuta. Wykorzystane, wykorzystany taki fragment gry, kiedy było więcej miejsca w środku pola, szukała prostopadłego podania Guściora, zrobiła to bardzo dobrze. No i później finalizacja, gdzie nawet udawało się odrobić dziewięciopunktowej straty po, po rundzie, gdzie, gdzie właśnie zainkasowane dziesięć punktów więcej po przerwie dawało mistrzostwo. Chmirowa świetnie przyjęła, jest sam na sam. Chmirowa obok Seweryn, ale też obok bramki. Sygnalizowała ta liście strzelczyń. Dobre teraz uderzenie zza pola karnego zielono-czarnych. Chmirowa. Dobre zagranie w pole karne, jeszcze odegranie przed szesnastkę. Chmirowa i Kinga Seweryn łapie piłkę, która wyda. Dobra interwencja po tym strzale Eweliny Kamczyk. Karczewska dobrze na jeden kontakt. Nieźle wygląda ta akcja Górnika. Siwińska rozrzuciła do prawej strony. Chmirowa na pełnym gazie w pole karne. Zagranie wzdłuż bramki i świetna interwencja Kingi Seweryn. Asekurowana. osiemdziesiąt osiem Gulec, osiemdziesiąt dziewięć Jaszek i w napadzie Jędrzejczyk z numerem sześćdziesiątym szóstym. Jedynką Palińska.
O tym za moment, bo teraz jest Chmirowa w polu karnym. Dogrywa do Karczewskiej i przenosi piłkę ponad poprzeczką. Nikola Karczewska. Już miałem tutaj odtrąbić trzeciego gola i znakomite rozpoczęcie drugiej połowy przez zespół Piotra Mazurkiewicza, ale w niezrozumiały sposób spudłowała Chmirowa na jeden kontakt. Często gra w ten sposób. Świetne zagranie Siwińskiej. Podłączyła się Zając. Dobra centra i teraz Karczewska jest skuteczna, ale to jest bardzo ładna, bardzo składna akcja Górnika Łęczna, przygotowana od podstaw, od własnej bramki. Piłka jak po sznurku, od nogi do nogi. Wielkie brawa za tę akcję przeprowadzoną prawym skrzydłem w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Mamy zero do trzech. Z U K S-em S M S czy z drużyną ze Splitu. Dośrodkowanie na pole karne, odbita piłka pod nogami Guściory ta Karczewskiej, jak już wspomniałem, bardzo fajna. Nie zdążyła teraz Kasperska, jest Kamczyk, Ewelina Kamczyk wykłada piłkę, Zdunek, świetnie inter... Wysokim atakiem w odbiorze całego zespołu, odpowiednio skonfigurowanym. Kamczyk, doskonała piłka i łapie po tej próbie przyjęcia. Tam Zdunek takim prostopadłym, niesygnalizowanym zagraniem Karczewskiej. Teraz Zdunek do Chmirowej. Zagranie przed bramkę. Karczewska przyjęła sobie, próbuje mijać Seweryn, ale dobrze interweniowała bramkarka strzału lewą nogą. Tak jest, posłana piłka w kierunku bramki. No teraz Chmirowa, ona już w polu karnym. Zwiodła tutaj interweniującą przeciwniczkę, wykłada Karczewskiej, zamyka tę akcję Ewelina Kamczyk i mamy zero do czterech. osiemdziesiąta druga minuta. Drugie trafienie w tym spotkaniu Eweliny Kamczyk, ale też dosyć zespołowo. Kamczyk przenosi piłkę ponad poprzeczkę. Świetnie teraz zagrały Kamczyk z Karczewską. To podanie tej pierwszej do Chmirowej zdecydowanie wyższy. Nic nie dorzuca do tego spotkania pani Aleksandra Łapa, S W D Wodzisław Śląski, Górnik Łęczna zero do czterech.